Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest ostatni dzień marca 2023 roku. Analizę tradycyjnie przeprowadzimy na interwale dziennym. Ja używam oczywiście świec japońskich, teorii fal Elliotta, poziomu Fibonacciego i klasycznych reguł analizy technicznej. Po wybiciu ceny bitcoina z trójkąta byliśmy już bardzo blisko, żeby nasz docelowy poziom dla fali ewentualnie trzeciej został uderzony. Lokalny szczyt był wykonany na 125 999, czyli praktycznie 126 tysięcy. Dolne ograniczenie tego naszego klastera Fibonacciego docelowego to 127 tysięcy, mniej więcej 170 zł, więc zabrakło plus minus 1200 zł, żeby tutaj domknąć nam te wybicie do góry. Tak więc myślę, że powoli możemy się zbierać z tymi strzałkami wzrostowymi i wygląda na to, że tutaj następuje jakieś większe przetasowanie sił, jeśli chodzi o, w krótkim oczywiście interwale czasowym, jeśli chodzi o byki. To znaczy coraz mniejsze jest tutaj momentum na interwale dziennym. Niedawno zeszliśmy do poziomu 58 punktów, więc tylko 8 punktów powyżej poziomu 50, który jest oczywiście poziomem neutralnym. No i cały czas nie ma tego takiego błysku w oku byka. A niestety, ponieważ każda próba wybicia jest gaszona i ostatnia świeca, ta świeca, którą tutaj mamy na wykresie, dzienna świeca taka duża, czerwona, z dużym cieniem spadkowym, niestety, ale nie zapowiada ona póki co żadnych wzrostów, gdyż widać, że tutaj te zabiegi strony popytowej są po prostu w jakiś tam sposób gaszone. Mamy tu lokalny poziom oporu 125 045 zł. Mamy tu ten szczyt ze wczoraj 125 999, 126 tysięcy. To będą dwa ważne poziomy w niedalekiej przyszłości. No i teraz to, co się dzieje na wykresie, taka częściowa dystrybucja, no niestety, ale wygląda na to, że może zaowocować jakąś większą korektą. Oczywiście my z naszej strony cały czas tutaj mamy do dyspozycji jeszcze strefę wsparcia, nazywamy ją strefą popytu, no, zlokalizowana między tymi poziomami czerwonymi, zielonymi oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś dalsze poziomy po przebiciu tej strefy wsparcia, <clears throat> no to takim najbardziej technicznym poziomem jest tutaj 100-dniowa średnia krocząca, ale ona znajduje się poniżej 100 tysięcy złotych, w tym momencie jest to 97 728. To by było dosyć duże zniesienie, jeżeli chodzi o te wzrosty tutaj impulsywne. No i niestety nie zapowiadałoby to specjalnie jakichś większych wzrostów w przyszłości. Tak więc zostajemy na weekend z tym naszym wykresem i uważamy na to również, że mamy dzisiaj ostatni dzień marca. Na tradycyjnych rynkach będzie ostatni dzień tygodnia handlowego. Ok. I ostatni dzień marca, czyli ostatni dzień miesiąca i ostatni dzień kwartału. Pierwszy kwartał 2023 roku dzisiaj zostanie zamknięty, więc te świece, które są na wyższych interwałach czasowych, będą miały dzisiaj dosyć duże znaczenie, a szczególnie chodzi tutaj o ich zamknięcie. Ok, więc uważajmy również na to. Jeżeli zamkniemy się tutaj gdzieś w okolicach powiedzmy tych, których Bitcoin znajduje się od mniej więcej tygodnia, to nie ma problemu. Mamy bardzo silną świecę tygodniową, bardzo silną świecę miesięczną również na Bitcoinie, więc nie ma powodów do obaw. Cały czas mamy do czynienia z bardzo silnym odbiciem wzrostowym, najprawdopodobniej z również rozwojem trendu wzrostowego. Okay? Natomiast widzimy, że na mniejszych interwałach czasowych przydałaby się jakaś korekta, przydałoby się jakieś zejście tutaj do tych dolnych poziomów, mniej więcej powiedzmy tutaj w okolice oczywiście poziomów wsparcia. Tak więc zostawiamy sobie póki co taki scenariusz. Trójkąt jest nam już niepotrzebny, wybicie już było niedociągnięte do naszego poziomu docelowego póki co, a tak bardzo się staraliśmy, tak bardzo czekaliśmy. No cóż, póki co się nie udało. Nie jestem pewien, czy po naruszeniu tak naprawdę tej strefy tutaj zielonej ten poziom będzie nadal aktywny. To sobie później zobaczymy jeszcze. No i póki co zapowiada nam się po prostu albo mizdrzenie się tutaj w tej takiej korekcie teraz no, horyzontalnej, prawda? Tutaj mamy rozmaite punkty i poziomy do wyboru, jeżeli chodzi o opór, jeżeli chodzi o wsparcie. No i ewentualne testy, czy wytrzyma tutaj nasza strefa popytu.
Wszystko od tego zależy tak naprawdę, jeżeli tutaj wytrzyma ta strefa popytu, będzie nawrotka i idziemy do góry. Może z początkiem nowego miesiąca na przykład, prawda? Natomiast jeżeli by się okazało, że będzie jakieś złamanie tego wąskiego przedziału cenowego, no to wtedy już sytuacja nie wygląda tak za ciekawie. Chociaż tutaj do poziomu 50 punktów jeszcze można by powiedzieć, że tam gdzieś dolne ograniczenia tego przedziału będą akceptowalne z technicznego punktu widzenia. Później musiałoby nastąpić bardzo szybki odwrót wzrostowy, no i wybijanie kolejnych szczytów, żeby tutaj momentum również nam rosło w kierunku oczywiście poziomów typu 70-80 punktów. Ale o tym przekonamy się już w przyszłym miesiącu. Obserwujemy uważnie, jak zamknie się świeczka dzienna, tygodniowa, miesięczna, czy też ta najwyższa tak naprawdę <clears throat> dla nas przynajmniej na ten czas świeca kwartalna. No i oczywiście mamy jeszcze przed nami kolejne miesiące, tygodnie na to, żeby nasz scenariusz, mimo tego, że jest jaki jest, żeby się rozwijał w sposób jak najbardziej wzrostowy, gdyż póki co nie ma żadnych oznak co do tego, że nasz scenariusz wzrostowy jest w jakiś sposób unieważniony, czy też został po prostu przerwany chociażby. W poniedziałek tradycyjnie o godzinie 19 tygodniowy przegląd kryptowalut, no i oczywiście w przyszłą środę analiza, uaktualnienie analizy poniedziałkowej i analiza weekendowa, taka sama jak ta będzie już w piątek dla Was wszystkich w godzinach oczywiście porannych do wglądu. Póki co życzę Wam dobrego weekendu, trzymajcie się ciepło, cześć, cześć.